Mocniej, szybciej, celniej, trzeźwiej, mocniej, szybciej, celniej, trzeźwiej, mocniej, szybciej, celniej, trzeźwiej, mocniej, szybciej, celniej, trzeźwiej. Wstawaj trzeźwiej, szybciej, trzeźwiej, trenuj mocniej, mocniej, szybciej, rozkmin celniej, szybciej, celniej. Jedziesz! Szybciej, celniej. Mocniej, szybciej, celniej, trzeźwiej, cel, cel, celniej, szybciej, mocniej, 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 szybciej, celniej.
Łup, łup, super łup, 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 super łup, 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 super łup, ale super łup. Łup, łup, super łup, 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 super łup, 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 super łup, ale super łup, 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 łup. Sobota super, w Kauflandzie super, upoluj super, super łup. Sobota super, w Kauflandzie super, upoluj super, super łup. Łup, łup, łupnij okazję, w Kauflandzie łupnij, łupnij okazję, w sobotę łup, łup, łupnij okazję, w Kauflandzie łupnij, łupnij okazję, w sobotę łup, łup, łupnij okazję, w Kauflandzie łupnij, łupnij okazję, w sobotę.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram, pam, pam, pam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej.
Oh, I didn't see it coming, but it came in a can. Now my sweet son's sprayed into a man.
Mine too, and hey, we know just who to blame.
When our sons have fun with women and misbehave.
Old Spice! Old Spice! Sprayed a man on my son.
Now he's kissing all the women and his chores aren't done.
He was just my little sweetie, tiny fingers, hands and feeties. Now he's touching, kissing, feeling all the women because
Old Spice sprayed a man on my son. Now he smells like a man, and they treat him like one.
Mmm, cóż za wspaniały aromat i smak. To jest moja herbata. To jest Tekanee.